Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Godsworn. Eee, dobra, zobaczymy, co to za gra. To chyba taki R T S. No, grafika mi się nie podoba, słuchajcie. No ale zobaczymy, jak to wygląda. Gra nie ma języka polskiego. Ma być dwudziestego ósmego marca. No zobaczymy, czy to jest... Kampanii nie mogę. Mogę zrobić custom game. Mogę stworzyć grę. Poproszę. Poproszę, chcę grać Lokim.
Fear the night. The sun. Fear the night.
Chcę grać Lokim. Chcę grać Lokim, dobra. Zobaczymy, co to jest za gra. Jak się w to gra? Odpowiemy sobie na takie pytanie.
People always seem to stare at me.
Bless my harvest.
Yy. Są jaja jakaś, jakieś, co?
Moon silver.
Czekajcie, to jest jakaś moba, co tu jest? Keep shrine standing. Mines is alive. Dif-, de, dobra, co, co ja mam zrobić?
Bless my harvest.
Nie, dobra, módlcie się, no bo co ja mam zrobić? Mogę coś budować? A możecie rąbać drewno?
My path is clear.
Dobra. Wybudujcie, co, mam sam tutaj decydować? Czyli kolejny city builder trochę, ale tu chyba jednostki będę budować, to chyba taki R T S-ik trochę. To nie jest sam city builder, ale czy to się czymś obroni? No nie wiem, to demko czy co? Teraz oni mi robią drewno. Dobra, no postawmy im ha-, ha-, hawiry. Mogę rotować to R-ką? Q, nie ma żadnej instrukcji, nic. Słuchajcie, niektóre, nie robi się, ja powtórzę to po raz kolejny, nie robi się tak demek,
You'll soon run out of housing units.
żeby to zniechęcało. No kto wpada w ogóle na taki pomysł? W ogóle na tym festiwalu, jak oglądam, to jest ten festiwal pierwszy w tym roku, już jedno demko wyleciało, w ogóle demka dostają patcha, yy, żebym wyraził swoje myśli, żebyście to zrozumieli. No, demko robisz po to, żeby zachęciło. Więc jesteś przygotowany z tym demkiem, a nie wypuszczasz jakiś paździerze, potem to patchujesz, no tak trudno jest zrobić demko, a jak nie jesteś gotowy, to ch-, nie, chłopie, nie rób tego na festiwal, no. To jest jedyna możliwość zrobić na festiwal demko? Tu na razie jest, nie narzekajmy na razie, no ale... Food. Co to jest food? Pewnie tu jest food. Pokazało mi. Dobrze. Dwie hawirki zbudowałem.
Nie wiem, ilu jest bezdomnych czy nie bezdomnych. Nie wiem, sześć na dwadzieścia? Co to znaczy? Nie wiem. Postawmy jeszcze jeden, zobaczmy, jak się zmieni ten wskaźnik. Ci się modlą. No nie, może w kampanii będzie miało to rację bytu. Yy, zobaczmy, dobra, wybudowali mi siedem. Nie wiem, siedem ludzi przyszło. No, czekajcie, niech skończy ten dom. Siedmiu mam, dwadzieścia sześć mogę pomieścić, czyli jeden się zrobił więcej. Poproszę to. Aha, czyli oni się modlą tutaj i on dostaje te możliwości.
Prince of Shadows.
Dobra, idę się nim tłuc.
I demand a challenge.
No, tu zabiję jelonki.
Ride at night as in the sun.
Graficznie mi to trochę przypomina, słuchajcie.
I stalk in shadows.
Jezus, jak ta gra się nazywała?
I stalk in shadows.
O, tam były takie heksy, to nie był taki R T S. Jak ta gra się nazywała? Teraz nie przypomnę sobie. Taka bardzo rozbudowana gra.
With haste.
Oni są przyjaźni. No, średnio przyjaźni są. Dobra, użyłem Q. Dobra, jest jakaś walka moim Lokim. Tu jest, że niby walczę, dobra. Teraz będę musiał spierniczać.
As the white stag I strike.
Spierniczaj. Oni pobiegną za mną? Nie, ale mnie zabiją, bo potrafią rzucać z kilometra.
I stalk in shadows.
Oni chyba za mną biegną. Dobra, co ja mogę wybudować? Tu mogę... Hunters. Tu są, tu są potrzebni. Tu ma, mają jelonki. Ci zbierają ten. Człowieków już mam dziewięciu. To jeszcze jedną poproszę. Człowieków może będzie więcej. On się leczy? A stań tu.
Blades at the ready.
Teraz się leczysz? Teraz się leczysz. Dobra. W tym okrągu się leczy. Co to może zrobić? Blisko orów. Nie widzę orów. Chłopie, chodź tu.
The nine-horned stag.
Zobaczymy, co jest tu. To jest bliżej. Dobra, jest myśliwy. Dobra, zaraz będziemy kończyć tego demona, bo to... Z kim walczysz? Co to jest? Nie wiem, ale to mnie zaraz zabije.
Gold and silver.
Co to jest?
Not ready yet.
Kamery nie można odwracać.
A princely end.
Weź, uciekaj, bo to cię zabije zaraz. I co? I to będzie, że od razu zginę?
Beckon the prince.
Ej, dobra, ej, tu się ładnie bije, chodź tu.
My light guides the charge.
To jest ore tutaj?
A bright moon rises.
Nie, chodź. Chodź, wyciągnij go tu. No nie!
A princely entry.
Spierniczył mi. Czy ci, którzy nie pracują, się modlą? Ale to bym chciał drugiego. Jak zwiększyć ilość? Zwiększ ilość. Nie wiem. Czy tu na razie nigdzie nic nie ma? Przynajmniej ja nie widzę. Jak się go zaznacza?
Patron of warriors.
Nie wiem. Dobra, chodź tu. A to co to jest? <clears throat> Farma. O, poproszę. I poproszę w tym miejscu. Za domami. Tak jest.
A new moon.
Dobra, tu jest ore.
You do not belong here.
Zobaczcie, jak tu ciachnąłem. Dobra, pierwsi, którzy są prości.
Under the cover.
I tu mogę już zrobić y, to. I proszę, nie mogę odwracać, ale proszę ciach.
A new moon.
Proszę, jak tu pięknie działa.
A calculated move.
Zaraz sobie zrobię. I ja muszę co, podbijać? Muszę na tej mapie, muszę wszystkich zabić. Czekajcie, no stwórzmy, mamy ich dwunastu, to ja jeszcze jeden dom poproszę. O, tu widzę, że... Czemu ten dom się... Ten dom jest inaczej trochę odwrócony. Czekajcie, te domy się jakoś... On się odwraca jakoś, on jest inaczej, zobaczcie. E, jakoś można je odwracać. Kółkiem myszki nie. Prawym anuluję. Q E nie. A S nie. Nie wiem. Nie wiem i się nie chcę dowiedzieć. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Insufficient food.
Tutaj ma, to macie wyjść tutaj. I zaraz pójdziemy powalczyć. No czy to jest R T S-ik, to nie jest City Builder.
For the tribe.
Dobra, domy budujcie, bo ja widzę, że jak macie domy, to się pojawiacie. Więc dużo domów, bo ja potrzebuję tu dużo ludzi.
Warrior prince.
For the tribe.
Zaraz tego tu porobimy. Bym chciał jeszcze tak. Tu się mogę czegoś nauczyć. Czy to, są, to jest jednostka była? Nie wiem, zaraz zobaczymy.
For the tribe.
Tego na razie nie mogę, to mam zrobione.
Tego nie mogę. Watchtower zrób, zróbmy. W razie czego. Potrzebuję drewna.
The nine-horned stag.
Dobra, chodź, chodźmy tutaj tego tutaj. Ciachnąć. Ciachnijmy go.
The wolves howl for blood.
O, ładnie go ciachnąłem teraz.
I choose a new divine power.
O, dostałem mieszkańca. Oni mi tu więzili mieszkańca.
With haste,
No dobra, R T S-i, który y, czym się broni? Na razie niczym się nie broni.
I stalk in shadows.
E, wygląda, umówmy się, no to jednemu się będzie podobać, drugim nie. Trochę jak Warcrafty pierwszy, nie wiem nawet do czego to porównać, słuchajcie.
The white stag I stride.
Mam dwudziestu ludków.
Moonlight shines the way. Ride at night as in the sun.
Tu są przeciwnicy, Cia-, ciachnijcie ich.
The wolves howl for blood.
Dobra, weźcie ich, ciachnijcie. Masz tu leszczu.
My light guides the charge.
No i chodzimy sobie po mapie, zabijamy ich. Coś dostałem. Ja mogę to zebrać?
He who has never been slain.
Weź to. Weź to. No weź to.
Warrior prince.
Chyba, chyba wziąłem, chyba musiałem w to wejść.
Ride at night as in the sun.
Tam jest jakaś wioska. Tu są wilk, wilk, wilczory.
Slice them in half.
I wilczory mi kogoś tutaj trzymają, uwięzionego.
Thank you. I am sworn to you.
Cześć. Dobra, czyli oni mi dochodzą mi mieszkańcy. Tam jest jakaś grubsza akcja.
Moonlight shines the way.
Chodźmy tutaj górą. A poziom drugi, poproszę. Poproszę to.
Moonlight shines the way.
Poproszę to. Zaraz się gdzieś wpierniczę tak, że mnie zabiją raz, dwa, trzy.
My light guides the charge. Dagger in the dark.
Jak znam życie. Dobra, nie zabijcie mi tylko... O, tu przybiegli ci. Dobra, weź mi tutaj tych.
You won't see another sunrise.
Ej, na razie wszyscy żyją, słuchajcie. Taki jestem dobry.
A princely entry.
Oni muszą w to wejść. Chyba ten musi w to wejść.
Ride at night as in the sun.
Trochę nieintuicyjne to jest, no ale dobra. Zrobiłem kółko wokół wioski.
We stalk.
Będziemy kończyć tego demona, no bo co ja mam więcej wam pokazać? No co, rozbuduję się, stworzę pierdylion jednostek i pójdę zniszczyć jakąś armię.
I stalk in shadow.
No to, to tak, no co więcej.
Cry for mercy.
Thank you. I am sworn to you.
Proszę bardzo. Ja jestem jakimś bogiem chyba. Oni mi przyrzekają. Co to mogę zrobić? Dobra, to zobaczmy jeszcze.
My light guides the charge.
Idę do tamtych rycerzy, prze, przekształcę się jeszcze w wilki. Tak postanowiłem. Pokażę wam jeszcze to. Eee,
Raiders!
co się dzieje? Nie wiem, chodźcie, bo oni mi ich biją.
A bright moon rises.
Weźcie, tylko się uleczcie. Możecie, tu wszyscy się leczycie?
Blunt and ready.
Wszyscy się leczycie. Dobrze, super. Leczcie się wszyscy. Tu mi chyba kogoś zaciukali. Myśliwego mi zaciukali.
With haste.
No, to jest pozamiatane macie.
Let's go.
Blunt and ready. What do you want?
Jeszcze ich tylko porobię. Co to jest? Maksimum. Ej, mam maksymalną wiarę. To nie wiem, co to znaczy.
A new moon.
No, New Moon, już macie pozamiatane. Tu zaraz się... A, tu mi zabili tego gościa.
We stalk the night.
No i zaraz zobaczycie, z czym to się...
You do not belong here.
Patrzcie teraz tu. Pół.
What you?
Dobra, jestem wilkiem.
Oh, blessed God.
Level trzeci.
Thank you. I am sworn to you. We fight for the tribe.
Dobrze. Masz mi przysięgać wierność po wsze czasy. Tu jest koniec mapy. Ale wszyscy mają być.
Moon silver.
Poziom trzeci. Co my tu mamy? Dlaczego nie mogę? O co chodzi? Musiałem to najpierw? Trochę nie rozumiem.
My light guides the charge.
O, czekajcie, to jeszcze ten obóz porobimy. I już naprawdę będziemy kończyć.
A calculated move. Cry for mercy. Howling fills the night.
Dobra, ten obóz ginie wtedy. Gdzie on mi ich teleportował, powiedzcie proszę. On... Do Shrine'a, dobra.
A new moon.
Ale teraz pokażcie mi... Panie, że zaznacza, czy to mogę... Pac.
Cold as night.
Czy oni mogą być też tymi. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym yy, demonie. No tutaj nic nadzwyczajnego, jak widzicie, słuchajcie. Nie wiem, czym miałbym się tu zachwycać, więc dzięki wielkie. Yy, ja, poczekajcie, jeszcze zobaczę tylko jedno, czy to jest na pewno... Yy, nie mogę kampanii, tak jak widzicie, mogę tylko custom game i wybrać. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym demonie. Nara.